Ogłosiliśmy przetarg na przebudowę trybun oraz budowę parkingu. W tym przetargu znalazły się również takie elementy jak system wejść i wyjść i różne drobne elementy architektury również. Wyobrażamy sobie to tak, że do 31 grudnia, ponieważ taki jest termin realizacji prac, dwie środkowe trybuny zostaną zadaszone, będą to trzyrzędowe trybuny, natomiast te trybuny, które już się znajdują na boisku, zostaną przeniesione na boisko treningowe, ponieważ, no jak wiemy, tam też jest konieczność tych trybun dla kibiców, ponieważ obecnie kibice stoją za siatką, a sukcesy Prosny Wieruszów wskazują na to, że rzeczywiście warto inwestować w tą infrastrukturę sportową. Planujemy, że ten termin wykonania robót będzie do 31 grudnia, natomiast no, sytuacja jest tak niepewna, że nie wiemy, jak się to potoczy.